Aby przejść do zakładki Konto, rozwinij listę organizacji i kliknij przycisk Konto. W ramach zakładki Konto możesz edytować informacje osobowe, czyli imię, nazwisko, adres e-mail, numer telefonu, ustawienia aplikacji, czyli język i format daty, zmienić hasło, co jednak musi zostać potwierdzone potem mailowo, oraz na stałe usunąć konto, co również musi być potwierdzone mailowo. W zakładce Powiadomienia i zgody możesz też zarządzać powiadomieniami oraz zgodami marketingowymi. Powróćmy do zakładki Zarządzanie kontem. Aby edytować informacje osobowe, kliknij przycisk Edytuj. Możesz tu zmienić adres e-mail, imię oraz nazwisko, a także numer telefonu. Po edycji danych wystarczy użyć przycisku Zapisz. Dodatkowo w Pergaminie możesz dodać własne zdjęcie profilowe. Aby modyfikować ustawienia aplikacji, również użyj przycisku Edytuj. Możesz tutaj wybrać język, polski lub angielski, zmienić czas na 12-godzinny oraz wybrać format daty. Aby zapisać zmiany, również użyj przycisku Zapisz. Aby zmienić hasło, użyj przycisku Zmień hasło. Będziesz musiał wpisać aktualne hasło, a następnie nowe, po czym kliknąć Zmień hasło. Pamiętaj, że zmiana hasła wymaga jednak potwierdzenia mailowego. Aby usunąć konto, użyj przycisku Chcę usunąć konto. Również należy to potwierdzić mailowo. Przejdźmy teraz do zakładki Powiadomienia i zgody. Możesz w niej zarządzać powiadomieniami, które otrzymujesz w Pergaminie za pomocą dzwoneczka oraz na adres e-mail. Powiadomienia możesz włączyć i wyłączyć zbiorczo lub wybrać, które chcesz otrzymywać, a które nie. Po wybraniu odpowiednich dla siebie ustawień użyj przycisku Zapisz. Bardzo podobnie wygląda zarządzanie zgodami marketingowymi. Użyj przycisku Zarządzaj, a następnie zaznacz pola przy zgodach, które Ci odpowiadają. Potem użyj przycisku Zapisz.